Maria Honka, witam Państwa w specjalnym wydaniu programu Druga Kawa prosto z ratusza. Rozmawiamy z prezydentem Dużego Opola, Arkadiuszem Wiśniewskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. W Dużym Opolu oczywiście.
Zacznijmy od tego, jak pan świętował. No bo było co świętować.
<laughs> Znaczy, euforia. <laughs> Żartując, może nie, natomiast rzeczywiście satysfakcja z tego, że bardzo taka ciężka, intensywna praca wielu osób znalazła swój pozytywny finał, bo to nie jest tak, że prezydent sobie coś wymyślił i to się realizuje od tak samo z siebie, tylko rzeczywiście dziesiątki osób były zaangażowane i w przygotowanie pomysłu, i też w kreowanie tego, co jest elementem tego pomysłu, a potem w bronienie merytoryczne, nie na zasadzie hejtu, nienawiści, ale merytoryczne bronienie argumentów, które są.
No i była to ciężka praca.
Była to ciężka praca, stąd satysfakcja duża. Przy kuflu piwa wiśniowego udało nam się wieczór w Warszawie spędzić, bo tak to akurat w tym dniu wtedy byliśmy i to całe świętowanie. Na szampana może jeszcze przyjdzie czas, ale takie moje marzenie, że chciałem tego szampana wypić z tymi mieszkańcami, którzy się w Opolu znajdą kiedyś.
Zatem jak przekonać tych mieszkańców do tego, że jednak Opole jest wspaniałe i że będzie im tutaj się dobrze mieszkało?
Myślę, że mamy wiele argumentów, dlatego że Opole jest zamożnym, świetnie rozwijającym się samorządem, który oferuje dziesiątki ulg i fajnych, sympatycznych rzeczy w zakresie dostępu do usług. Mamy świetną opiekę przedszkolną, żłobkową, mamy fantastyczne szkoły i podstawowe, i gimnazjalne, ale wyniki matur, które były w Opolu, były najwyższe, jedne z najwyższych w Polsce. Mamy atrakcyjne miejsca pracy, mamy też ofertę związaną ze zniżkami do publicznych instytucji, takich jak ogród zoologiczny, zresztą chętnie odwiedzany przez mieszkańców ościennych miejscowości, jak baseny, również basen letni, więc to są argumenty, które myślę przemówią. Mam nadzieję przemówią, trafią, zyskają akceptację ze strony mieszkańców ościennych miejscowości. Oczywiście będziemy też mówić o transporcie zbiorowym, bo z różnych głosów, które się pojawiają, słychać, że problem dostępu do miasta, dojazdu autobusami jest najważniejszy i też stąd nasza duża otwartość na te tematy.
Jak teraz będzie postępowało to poszerzanie granic administracyjnych Opola?
Od 1 stycznia Opole będzie miało zmienione granice administracyjne. To de facto dla mieszkańców, dla wielu mieszkańców oznacza brak żadnych zmian, konkretnych zmian, dlatego że oni pozostaną mieszkańcami tych samych domów, będą mieć tych samych sąsiadów, te same lampy oświetleniowe, ja tak troszeczkę żartobliwie mówię, ale tak naprawdę dla wielu ludzi 1 stycznia się prawie nic nie zmieni. Poza tym, że czarnowąsy będą w Opolu, a nie w Dobrzeniu Wielkim na przykład. Natomiast Zmieni się pod kątem zarządzania administracyjnego sporo, bo obiektami publicznymi, tymi instytucjami publicznymi, które są na terenie tych sołectw, będzie zarządzało miasto. Także dzisiaj szefem, czy dzisiaj 1 stycznia szefem pani dyrektor czy pana dyrektora w szkole bądź w przedszkolu w jednym czy drugim sołectwie będzie prezydent miasta, już nie wójt konkretnej gminy.
To taki prezent na 800-lecie Opola, bo w przyszłym roku będziemy fetować praktycznie przez cały rok przyszły.
No tak się to pięknie złożyło. Rzeczywiście 800-lecie Opola będzie już w nowych granicach miasta, z większą liczbą, mam nadzieję, szczęśliwych mieszkańców, z większym budżetem, z większymi możliwościami do działania, aczkolwiek no, intencje były inne. Znaczy nie chodziło o to, żeby powiększyć miasto na 800 lat, ale powiększenie miasta Opola to ma oznaczać miejsca pracy, ma oznaczać mieszkania komunalne, ma oznaczać rozwój środowiska akademickiego i tak dalej, i tak dalej. To jest podstawą do naszych działań. No tak się zbiegło z 800-leciem, bardzo miło. Myślę, że historyczna data i też rzeczywiście nie tylko przez te 800 lat, ale również przez zmianę granic miasta.
Jakim argumentem w Pana rękach w rozmowach z podmiotami gospodarczymi, które mają tutaj swój kapitał ulokować, będzie właśnie to powiększone Opole, większe miasto, większa ilość mieszkańców, większe wpływy z podatków?
Ogromnym, dlatego że przedsiębiorcy, którzy przyjeżdżają do Opola, którzy chcą tu rozwijać swoją działalność, tworzyć miejsca pracy, albo którzy już są w Opolu, ale chcą się rozwijać, oni potrzebują miejsca na to, potrzebują terenów inwestycyjnych, a w Opolu jest niezwykle ciężko taki teren inwestycyjny wygospodarować. Szczególnie te tereny inwestycyjne są potrzebne w okolicach autostrady. Tymczasem węzeł autostradowy jest poza Opolem, jest w gminie Dąbrowa jeden, a drugi w Dąbrówce, daleko od Opola. I przybliżenie Opola do autostrady i możliwość zagospodarowania terenów, które są po drodze na tereny inwestycyjne, to ogromny atut dla pozyskiwania innych przedsiębiorców, tych zewnętrznych, ale również zatrzymywania tych z Opola. Bo oni też czasami mówią o tym, że zmieniliby swoją lokalizację, bo tu jest mniej ludzi do pracy, bo tu są troszeczkę inne warunki i woleliby gdzieś, żeby móc się rozwinąć, znaleźć się gdzie indziej. Więc to jest ogromny atut. Oczywiście również stawki podatkowe podatku od nieruchomości, które będziemy proponować, one będą rozróżnione dla przedsiębiorców tych działających na terenie Opola i na terenie nowych sołectw. Tam będą niższe, więc ci przedsiębiorcy odczują zmianę tylko na plus albo nie odczują jej zupełnie. Natomiast powiększony budżet miasta być może w przyszłości będzie oznaczał to, że będziemy mieć podatki jeszcze niższe, bo ja od początku swojej kadencji, od początku swoich rządów prowadzę politykę jak najniższych podatków i nie zdarzyło mi się jeszcze przez te półtora roku podnieść żadnego podatku miejskiego.
Wracając do samej decyzji, do rozporządzenia Rady Ministrów, to było dla Pana zaskoczenie, że tak szybko ta decyzja zapadła?
Szybko może nie, zaskoczenie na pewno, szybko nie, bo przecież do 30 lipca ten rząd musiał podjąć decyzję, a Rada Ministrów nie spotyka się codziennie, tylko pracuje swoim trybem i raz w tygodniu, może rzadziej, może częściej ma terminy swoich spotkań. Spraw w Polsce się wiele różnych toczy, więc zdaję sobie sprawę z tego, że pomimo tego, że dla nas to jest najważniejsza sprawa, ta zmiana granic miasta, to w skali kraju to jest jakiś tam mikrus, niezauważalny gdzieś na liście, więc rząd, mając do decydowania o różnych trudnych sprawach, nie zostawił tego na ostatnią chwilę, tylko Załatwił to we wtorek. Załatwił to troszeczkę szybciej niż wszyscy się spodziewali. Natomiast nie odbieram tego w taki sposób, żeby rząd poświęcił na to mniej czasu albo też nie przydawał temu należytej wagi i należytej staranności. To wszystko zostało dopełnione, natomiast doczekaliśmy się decyzji parę dni wcześniej niż wszyscy spodziewaliśmy się, co też myślę troszeczkę ciśnienia i presji z nas wszystkich ściągnęło, bo nie ma co ukrywać, w rozmowach z wieloma ludźmi widać, wszyscy po prostu już czekali decyzji, jaka by ona nie była, ale chcieli po prostu, żeby pewien etap się zakończył i w ten sposób wyjaśnić sytuację.
A pod kątem tego, że wczoraj odbywało się posiedzenie wspólne rządu i samorządu, no, gdzieś tam ta decyzja zapadła przed. Wiele osób podkreślało, że powinna była zapaść po, bo Komisja Wspólna Rządu i Samorządu nie zdążyła jeszcze zająć stanowiska w tej sprawie.
Ale podkomisje, które się tymi sprawami zajmowały, które potem tworzą całą komisję, już wypowiedziały się pozytywnie o projekcie rozporządzenia. Sam rząd też przygotował projekt rozporządzenia zaopiniowany, ten wniosek był przez wszystkie ministerstwa pozytywnie, więc można oczywiście zadać pytanie, czy można było jeszcze tydzień czekać i poczekać na tą opinię, ale ja chyba nie mam wątpliwości, nie wiem jak inni, ale ta opinia, która byłaby tam podjęta, nie sądzę, żeby była negatywna, więc myślę, że to nie wpłynęłoby na decyzję rządu, na to, jaką decyzję rząd podjął. Natomiast po prostu w przyszły wtorek na posiedzeniu Rady Ministrów rząd będzie zajmował się kolejnymi ważnymi sprawami.
Wójtowie i pani burmistrz podkreślali, że to spotkanie, pierwsze posiedzenie Komisji Rządu i Samorządu przebiegało w taki sposób, że było 22 wnioski o zmianę granic administracyjnych, czy tam zmiany administracyjne na mapie Polski i jako jedyny wniosek no, Opole budził zastrzeżenia.
Nie, to nieprawda. Natomiast rzeczywiście od wielu miesięcy mamy do czynienia z taką próbą zagadania albo przedstawienia rzeczywistości innej niż ona jest. Taką próbą zakłamania tej rzeczywistości, powiedzenia, że jest tak czy inaczej. Jak pani spojrzy wstecz na te parę miesięcy, to ze strony wójtów usłyszeliśmy bardzo różne informacje o tym, że wniosek będzie zaopiniowany negatywnie przez wojewodę, że wniosek będzie odłożony na półkę i tak dalej, że oni to wszystko wiedzą. A proszę zobaczyć, jak jest. Jest tak, że przeszliśmy całą procedurę wymaganą zgodnie z prawem, uzyskaliśmy wszystkie potrzebne opinie i też wszystkie spotkania, które miały się odbyć, się odbyły i wniosek został przyjęty. Więc ja bym nie wierzył w te słowa. One, myślę, były skierowane przede wszystkim do mieszkańców tamtych miejscowości i miały ich mobilizować do tego, żeby atakowali cały projekt. Natomiast nie na tym rzecz polega. Rzecz polega na tym, żeby siąść do stołu rozmów, podyskutować, zastanowić się, jak zadziałać w taki sposób, żeby pożytek z wielkiej inwestycji miała nie jedna gmina, ale również te, które tą gminę otaczają.
Cały ten proces od pomysłu, czyli od listopada ubiegłego roku, to jest cykl spotkań, wyjazdów, konferencji prasowych. Jakiś urlop teraz?
Na pewno jakiś urlop, nie mogę powiedzieć kiedy.
Zobaczymy, bo jeszcze sporo spraw zostało do wyjaśnienia. Natomiast to, co warte podkreślenia rzeczywiście, to to, że to była praca zespołowa, że wiele osób się bardzo mocno w to zaangażowało i chciałbym im bardzo serdecznie podziękować, bo zrobili wielką rzecz dla Opola, dla całego regionu. Ich zaangażowanie i praca na pewno będzie dostrzeżone i też w jakiś sposób będzie z pewnością za wiele lat komentowane, opisywane, bo jest to wydarzenie historyczne, jakby na to nie patrzeć. Ja też mam osobistą satysfakcję z tego, że przetrwaliśmy ten okres, bo tak to też czasami trzeba nazwać, pomimo wielu różnych ataków. Pokazaliśmy jednak to, że to jest pomysł sensowny i przekonaliśmy Radę Ministrów do tego. No i teraz jeszcze większe wyzwanie przed nami, więc urlop absolutnie jest potrzebny, ale integracja tych sołectw, przejęcie realizowania, do realizowania zadań, choćby takich jak wydawanie dowodów osobistych, jak właśnie prowadzenie szkół czy prowadzenie remiz strażackich, to jest rzecz, którą trzeba w najbliższych miesiącach przygotować.
Właśnie, integracja. Czy będzie się pan spotykał z tymi mieszkańcami, rozmawiał, przekonywał do tego, że Opole jest miastem, w którym można fajnie spędzać czas, że można tutaj żyć i że jest wesoło, fajnie?
Oczywiście, że tak, jak najbardziej. To już są Opolanie. Bardzo miło ich witam w naszej wspaniałej opolskiej rodzinie. Nam jest miło, że do nas dołączyli. Będziemy ich chcieli przekonać na różny sposób. Będziemy im też tłumaczyć, że ulegli pewnej iluzji, fałszerstwu temu, że <clears throat> bycie Opolaninem to jest jakaś krzywda, to jest jakiś kłopot i tak dalej, więc będziemy im pokazywać, że wcale nie, że bycie Opolaninem to fantastyczna sprawa, że wiele z tego przywilejów i po prostu osobistej satysfakcji wynika, bo Opolanie są dumni ze swojego miasta i myślę, że ci nowi mieszkańcy również z tego miasta będą dumni i też zobaczą, że zmiana granic miasta nie oznacza, że ktoś będzie ich wyrzucał z domu, wysyłał celowo do lekarza w Opolu albo zamykał im szkołę, żeby do szkoły do Opola przychodzili, bo to zupełnie były kłamstwa, nieprawdy, tylko po to, żeby tych ludzi podburzyć.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Państwu bardzo dziękuję za uwagę. Naszym gościem był Arkadiusz Wiśniewski, prezydent powiększonego od 2 dni Opola, dużego Opola. Prosto z ratusza dla Państwa w specjalnym wydaniu programu Druga Kawa. Maria Honka, kłaniam się. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.